Tak wygląda zwyczajna figurka LEGO. Jednak figurki nie zawsze tak wyglądały i właśnie w dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak zmieniały się figurki na przestrzeni lat. Wszystko zaczyna się w 1974 roku i tak, nie wygląda to w ogóle jak współczesna figurka. No najwyraźniej LEGO wtedy miało zupełnie inny pomysł, no i sama figurka była budowana z klocków, ale zawierała też specjalistyczne elementy takie jak głowa czy ręce. Rok później, w 1975 pojawia się takie coś. Porównując do poprzedniej figurki, był tutaj mocny spadek w jakości. Nie ma tutaj żadnych nadruków ani ruchomych rąk, wygląda to w sumie jak jakieś pionki czy coś. W końcu w 1978 roku powstała figurka, jaką znamy do dzisiaj. Z ruchomymi rękami, nogami, a także z nadrukiem i pierwszą tego typu figurką był policjant, którego wiele lat później dostaliśmy w serii LEGO Minifigures. Co ciekawe, na samym początku figurki miały nadruk jedynie na główkach, bo to co widzicie na torsie to naklejka, no i całe szczęście z tego zrezygnowali. A rok później, w 1979 roku, LEGO opatentowało figurkę, czyli krótko mówiąc tylko oni mogli ją tworzyć w takiej właśnie formie. A w tym samym roku powstała jeszcze pierwsza męska fryzura, więc wszystkie chłopy wcześniej nosiły czapki. W 1989 roku pojawiła się figurka tego kapitana, która zarazem wprowadziła dwie nowe części, hak oraz drewnianą nogę. No i ogólnie seria LEGO Pirates wprowadziła naprawdę ciekawe akcesoria dla figurek. W 2001 roku pojawiła się pierwsza figurka LEGO, która miała nadruk na główce z dwóch stron i był to profesor Quirrell z Harry'ego Pottera. Zanim jednak przejdziemy dalej, koniecznie subskrybujcie, bo to naprawdę nic nie kosztuje. Wbijamy tutaj 1000 łapek w górę, no i dziękuję jeszcze wszystkim wspierającym i wracajmy już do figurek. W 2002 roku pojawiły się pierwsze figurki z krótkimi nóżkami i były to m.in. gobliny z banku Gringotta, czy też z Gredek. Więc LEGO Harry Potter naprawdę wprowadził wiele innowacji do figurek. No i w tym samym roku pojawił się jeszcze Yoda ze Star Wars i w ogóle Yoda z Gredek i też kilka innych figurek z tamtego okresu naprawdę wyglądają przerażająco. Same ich głowy wyglądają no trochę słabo, ale najgorsze jest to, że nie mają w ogóle oczu, więc no... Naprawdę, to wygląda źle, ale LEGO eksperymentowało dopiero wtedy z takimi rzeczami. No i w 2003 roku pojawiły się pierwsze figurki z naturalnymi kolorami skóry i pojawiły się w serii LEGO Sports, a dokładniej to w podserii koszykarskiej. No i w 2004 wszystkie licencjonowane serie dostały właśnie figurki z normalnymi kolorami skóry, a nie z kolorem żółtym. W 2010 dostaliśmy nową serię LEGO, w 100% poświęconą figurkom LEGO i naprawdę dzięki tej serii dostajemy tyle dziwnych figurek, których normalnie nie byłoby w żadnych zestawach, no na przykład jakiś dziad przebrany za statek.
A w 2018 roku dostaliśmy nóżki w średniej wielkości, no i pojawiły się w serii LEGO Harry Potter. I jeszcze w tym samym roku dostaliśmy figurkę niemowlaka. No w sumie ciężko powiedzieć, czy to jest dalej minifigurka, no ale powiedzmy, że tak. Więc tak właśnie zmieniały się figurki LEGO na przestrzeni lat. Jest tego oczywiście o wiele więcej, ale nie chciałem omawiać każdego elementu z osobna. Koniecznie napiszcie w komentarzach, o ilu z tych rzeczy już wiedzieliście. Oraz także koniecznie zobaczcie ten film, w którym przedstawiam naprawdę absurdalnie drogie elementy LEGO.